Stanisław Grzesiuk. Długa historia barda z Czerniakowa. Stanisław Grzesiuk, postać nietuzinkowa i wielowymiarowa. Pisarz, pieśniarz, a nade wszystko niestrudzony kronikarz przedwojennej Warszawy. Pozostawił po sobie dziedzictwo utrwalone w autobiograficznej prozie i szczerych, ulicznych balladach. Jego życie, naznaczone biedą, wojenną traumą i chorobą, stało się kanwą dla opowieści o honorze, sprycie i niezłomnym duchu warszawskiego cwaniaka. To długa historia człowieka, który, boso, ale w ostrogach, przeszedł przez najtrudniejsze doświadczenia dwudziestego wieku, stając się jednym z najbardziej autentycznych głosów swojego pokolenia. Dzieciństwo na Czerniakowskim Dole. Stanisław Grzesiuk urodził się szóstego maja tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w Małkowie na Lubelszczyźnie, jednak jego prawdziwą ojczyzną stał się warszawski Czerniaków. To właśnie tam, w ubogiej dzielnicy pełnej drewnianych domów, brukowanych ulic i specyficznego kodeksu honorowego, kształtowała się jego tożsamość. Dzieciństwo Grzesiuka, które barwnie opisał w powieści Boso, ale w ostrogach, upływało w realiach permanentnego niedostatku, ale i hartu ducha. Wychowywał się w robotniczej rodzinie, gdzie ojciec, działacz Polskiej Partii Socjalistycznej, wpajał mu zasady uczciwości i szacunku dla pracy. Czerniaków, zwany Dołem, był światem Verein, czyli grup przyjaciół, dla których najważniejsza była lojalność i odwaga. Obowiązywał tu niepisany kodeks, nie wolno było sypać, czyli donosić na policję, a wszelkie spory rozstrzygano na pięści. Młody Stasiek, obdarzony hardim charakterem i poczuciem humoru, doskonale odnajdywał się w tej rzeczywistości. Uczył się życia na ulicy, która była jednocześnie szkołą przetrwania i sceną dla codziennych dramatów i komedii. Zanim wybuchła wojna, Grzesiuk zdobył zawód elektromechanika i podjął pracę w państwowych zakładach tele- i radiotechnicznych. Zetknął się tam z ideologią lewicową, która współgrała z jego wyniesionym z domu poczuciem sprawiedliwości społecznej. Pięć lat kacetu, trauma i ocalenie. Wybuch drugiej wojny światowej brutalnie przerwał jego młodość. Grzesiuk zaangażował się w działalność konspiracyjną, jednak w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku został aresztowany podczas ulicznej łapanki. Tak rozpoczął się najtragiczniejszy rozdział jego życia, który z bezkompromisową szczerością opisał w książce Pięć lat kacetu. Trafił do niemieckich obozów koncentracyjnych, najpierw Dachau, a następnie Mauthausen-Gusen. W nieludzkich warunkach, gdzie śmierć była codziennością, Grzesiuk walczył o przetrwanie, wykorzystując swój warszawski spryt, umiejętność obserwacji i niezłomną wolę życia. Nie bał się postawić oprawcom, a jednocześnie potrafił zjednywać sobie ludzi.
W obozie nauczył się grać na banjoli, a jego wykonania warszawskich piosenek dawały współwięźniom chwilę wytchnienia i przypominały o utraconym świecie. Muzyka stała się dla niego formą oporu i sposobem na zachowanie człowieczeństwa. Doświadczenia obozowe odcisnęły na jego zdrowiu niezatarty ślad. To właśnie tam zaraził się gruźlicą, która towarzyszyła mu aż do śmierci. Powrót do życia i narodziny pisarza. Po wyzwoleniu obozu w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, Grzesiuk powrócił do zrujnowanej Warszawy. Mimo wyniszczającego stanu zdrowia, z entuzjazmem włączył się w odbudowę życia. Ożenił się, założył rodzinę i podjął pracę na stanowiskach administracyjnych w służbie zdrowia. Działał również społecznie jako warszawski radny. Przeżycia wojenne nie dawały mu jednak spokoju. Za namową żony zaczął spisywać swoje wspomnienia. Tak powstała jego debiutancka i zarazem najważniejsza książka, Pięć lat kacetu, wydana w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Publikacja wywołała poruszenie. Grzesiuk pisał językiem prostym, dosadnym, bez patosu i martyrologii, co było nowością w polskiej literaturze obozowej. Jego celem było oddanie prawdy o życiu w fabryce śmierci, o ludzkich odruchach w skrajnych warunkach. Rok później ukazała się powieść Boso, ale w ostrogach, która przyniosła mu ogromną popularność i ugruntowała jego pozycję jako piewcy warszawskiego folkloru. Książka, pełna anegdot, humoru i nostalgii za światem, który bezpowrotnie zniszczyła wojna, stała się kultowa dla wielu pokoleń warszawiaków. Bard warszawskiej ulicy. Równolegle z karierą pisarską, Grzesiuk rozwijał swoją pasję muzyczną. Występował w polskim radiu i telewizji, śpiewając przy akompaniamencie banjoli i mandoliny dawne warszawskie ballady. Piosenki takie jak Bal na Gnojnej, Siekiera, Motyka czy U cioci na imieninach w jego wykonaniu zyskiwały nowe życie. Grzesiuk nie był profesjonalnym wokalistą, ale jego autentyczność, charyzma i znajomość gwary warszawskiej sprawiały, że był niezrównanym interpretatorem ulicznych pieśni. Dla wielu stał się symbolem dawnej Warszawy, miasta z charakterem, honorem i niepowtarzalną atmosferą. Na marginesie życia, ostatnia walka. Niestety, lata spędzone w obozach i postępująca gruźlica coraz bardziej dawały o sobie znać. Stanisław Grzesiuk większość swojego powojennego życia spędził w sanatoriach, walcząc z nieuleczalną chorobą. Swoje zmagania z gruźlicą opisał w ostatniej, wydanej już pośmiertnie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, książce Na marginesie życia. Jest to poruszające świadectwo walki o każdy oddech, ale i w tej opowieści Grzesiuk nie traci swojego charakterystycznego poczucia humoru i dystansu do siebie.
Stanisław Grzesiuk zmarł dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku w wieku zaledwie czterdziestu czterech lat. Został pochowany na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie. Jego twórczość, zarówno literacka, jak i muzyczna, pozostaje żywym pomnikiem człowieka, który swoją postawą i talentem ocalił od zapomnienia unikalny świat warszawskiej ulicy. Długa historia Stanisława Grzesiuka to opowieść o triumfie życia nad śmiercią, godności nad upodleniem i pamięci nad niebytem. To historia barda, który na zawsze pozostanie w sercu Warszawy.